Siema, dzisiaj będzie węzeł Zeppelina, czyli węzeł, który nawet po całkiem sporych obciążeniach daje się dość łatwo rozwiązać. Dobra, jaka jest najprostsza metoda, żeby zawiązać węzeł Zeppelina? Bierzemy sobie, tworzymy dwie pętelki, które będą nam robić lustrzane odbicie. Czyli tak, tak, o, trochę za dużo, ale dobra. Tak i tak. Pilnujemy, żeby te liny były po jednej stronie. W sensie jak leży nam na linie, to leży nam na linie. Obracamy sobie. Robimy sobie H H H sześćdziesiąt dziewięć. I teraz kładziemy sobie te liny jedna na drugą w taki sposób, żeby te liny dalej leżały ta na tym wszystkim, a ta pod tym wszystkim. I tymi końcówkami, pilnując, żeby złapać obydwie te pętelki, wchodzimy do środka, czyli tą, co mamy tutaj od góry, wchodzimy od dołu, no chodź, a tą, co mamy tutaj od dołu, wchodzimy od góry. No i to zaciągamy. I voilà, mamy węzeł Zeppelina. No, to by było w sumie na tyle. Jeszcze takie szybkie info. Założyłem Instagrama i wrzucam tutaj z reguły to, co jest warte opublikowania. Jest tego za mało, żeby zrobić z tego film na YouTubie, także jeśli ktoś jest chętny, zapraszam. Pan Luca.